Witam. Chciałbym zaprezentować Hondę NC 750X ze skrzynią DCT z roku modelowego 2025. Jest to rocznik również 2025. Motocykl ma półtora miesiąca, odkąd wyjechał z salonu. Jest to nowy motocykl z przebiegiem 237 km. Chciałem go dokładnie pokazać dla zainteresowanych. Jeśli tutaj po kolei pokażę, w jakim jest stanie. Jeżeli cokolwiek, to jest jakiś tam kurz czy pył. O, tak jak mówię, troszkę się kurzy. Można się przyglądać. Powiem tak, no tutaj chłodnica, to wszystko jest jak nowe. Widać wszystkie odbojniki, te końcówki, te blokady tutaj są. Tutaj jest naprawdę ładnie. Lagi, wszystkie przewody, dokładnie pokażę, jak to wygląda. Zero jakichś korozji, nalotów. O, półtora miesięczny motocykl. To tutaj naprawdę nie ma, no nowy, po prostu motocykl jest nowy. Nawet kurzu dobrze gdzieś tam nie dostał z drogi. Nie wiem, czy złapię ostrość. Klocki widać? Widać. Dobra, felga. Dokładnie pokażę. Dobra, mamy. Najpierw zaczynam od tej strony. Lampa. No chwilę to nagranie na pewno będzie trwało, bo chcę dokładnie pokazać. Jeżeli cokolwiek będzie, o, jak na przykład tutaj, jest to nic więcej jak muszka, ponieważ ja nim nie jeździłem, żeby go dokładnie sprawdzić, czy jest wszystko w porządku. Jak i każdym z moich modeli. Więc można zajrzeć sobie do mnie, ponieważ mam jeszcze 3 egzemplarze z 21 roku, z 19 oraz 16. Również ze skrzynią automatyczną. Kierunkowskazy, plastiki. Dokładnie chcę przejechać wszędzie, żeby każdy miał obraz, jak to wygląda. Ten egzemplarz, ten model już ma dwie tarcze z przodu. Cały ten system Hondy również ma wyświetlacz 5 cali TFT, więc on już naprawdę robi robotę. Aktualizacje oczywiście są, ponieważ ja sam mam i jeżdżę CB 650R z e-klaczem z 24 roku. Z końcówki 24 roku.
Tak to wygląda. Może być hałas, ponieważ sąsiad akurat koparkę zamówił. No i tak nie mogę za bardzo wbić się, kiedy akurat ma chwilę wolną. Przed chwilą myślałem, że skończył, ale jednak nie skończył, więc przepraszam za hałas, ale to już siła wyższa. Porządki jesienne, jak to mówią. Chcę wszystko pokazać dokładnie, jak to wygląda. No tutaj wszystko praktycznie jest no jak nowe, tutaj nie ma nawet ryski, więc tutaj no nie ma co mówić. Mamy ręczny, oczywiście się tak zaciąga, spuszczamy. O, nie lubię jak tak kierownica mi się przesunęła. Dobrze. Tutaj mamy wszystkie manetki. Tu mamy przyciski, tutaj już do przyciski jest do menu. Tutaj zmieniamy sobie mody, tutaj mamy światła długie oraz mignięcie światłami długimi, przepraszam. Tak, światła długie, dobrze powiedziałem. Tutaj mamy bieg do góry, bieg na dół, kierunkowskazy, klakson. Tutaj mamy starter, zapłon. Tutaj mamy wbijanie biegu, tu mamy awaryjne. No i mamy wyświetlacz. Oczywiście okurzony on jest lekko, nic więcej. Przetrę tylko lekko ręką, będzie widać, że to jest tylko kurz. Widać? No ja troszkę zamazę zrobiłem, ale to się wytnie. <laughs> No więc tak to wygląda. To jest tylko kurz, po prostu kurzy się dzisiaj strasznie. No koparką działa, no to normalne. Gdzieś tam ja zawsze go tutaj nagrywam, bo jest dobre światło. Fajnie to wszystko można dokładnie wszystko pokazać. Dobra, pokazuję go dalej, jeżeli chodzi o plastiki. Czy są w stanie idealnym. Są wszystkie śruby, tak jak widać, pozaznaczane przez salon Hondy, gdzie została zakupiona. Oni specjalne znaczniki mają i znaczą. Zaraz pokażę katalizator. Złociutki. No tutaj widać, o, tutaj widać. O, widać? O, dokładnie. Jakieś tam coś z drogi już tutaj wleciało na tą taką stal szczotkowaną, która łączy tutaj nam osłonę jedną z drugą. Tutaj mamy dół motocykla. No tutaj jest wszystko w stanie idealnym. Tutaj nie ma nic. Nawet jest korek wlewu oleju zaznaczony jeszcze. Jeszcze jest przed pierwszym serwisem przy dotarciu na 1000 km, więc ktoś będzie miał okazję zaliczyć docieranie. Oczywiście przeze mnie był delikatnie jeżdżony. Oczywiście jak to normalnie powinno być, czyli w pełnym zakresie obrotów.
O, łańcuch. O kurczę, proszę spojrzeć na łańcuch, w jakim on jest stanie. Więc to mówię, tutaj jest nowy motocykl, tutaj nawet nie ma co nagrywać. Oczywiście po jeździe tutaj przetarłem, ponieważ tutaj piasek nam leci tutaj na amortyzator. Dół. Widać. Widać dół. Dobra, pokażę jeszcze felgę. Opony z 25 roku oczywiście, czyli świeże. Ciężarki. Łańcuch. Tutaj plastiki. Tutaj może dół jeszcze pokażę. Jak mi się uda. O, myślę, że tak. O, ładnie to wygląda. <clears throat> Opony są jak nowe, mają przebieg 237 km. Tutaj mamy siedzisko. Pokażę go dookoła i zaraz otworzę już schowki, pokażę, jak to wygląda. Mamy kierunkowskazy. No i druga strona oczywiście też w stanie idealnym. Wydech. Tutaj mamy tarczkę ABS-u oraz tarczę. Tutaj mamy klocki. Jakiś tam nalot na klockach jest, to normalne. Gdzieś tam motocykl po prostu nie stał na dworze oczywiście, nie. Gdzieś tam na tarczy po prostu nie jest jeżdżony i gdzieś ta wilgoć po prostu sobie wchodzi. To jest normalne, jak w każdym samochodzie, kiedy sobie stoi. Oczywiście u mnie stoi w bardzo dobrych warunkach, w ogrzewanym pomieszczeniu, w salonie, jak ja to nazywam. Więc tak to wygląda. Jest w perfekcyjnym stanie, idealnym, jak nowy salon. Oczywiście koło mi się skręciło, bo stoi na płytkach. Płytki są śliskie i to jest gdzieś tam normalne. Tak to wygląda. Tutaj mamy tą DCT. Gdzieś tam jakiś paproch. Więc to tam nic takiego. I tak to wszystko wygląda. Naprawdę pięknie. Piękne plastiki. Motocykl jest jak nowy, więc tutaj nawet nie ma co mówić. Chłodnica, tu wszystko jest poznaczone oczywiście. Dobra. Tutaj jest ciężarek. Tutaj mamy klamkę hamulca. Regulację oczywiście. Tu lusterko.
No i teraz przejdę może tutaj do schowka. No i pokażę, jak to wygląda, jeżeli chodzi o schowek. Kluczyki mam w kieszeni. Mamy oczywiście dwa kluczyki w zestawie. Mamy tutaj schowek. Narzędzia. O, jeszcze zapach nowości, jak w salonie. Tutaj mamy narzędzia serwisowe. Tutaj mamy akumulator, tak jak w starej wersji. Starsza wersja różni się tak naprawdę, cały ten tył tutaj jest taki sam od 21 roku do 24 i również 5. Jedynie co tutaj Honda zmieniła tutaj te plastiki boczne już się różnią. Schowek jest dalej ten sam, co zauważyłem, ponieważ miałem porównanie wizualne. Jeżeli ktoś będzie chciał, no to będzie mógł również na żywo sobie porównać starszy egzemplarz z 20 akurat pierwszego roku. Modelowo również 21 do 24 i będzie mógł sobie porównać, jak to wszystko fajnie wygląda, co zostało zmienione tak naprawdę, bo tutaj tył jest dalej ten sam, przód został zmieniony, cała tutaj czacha jest zmieniona. Tutaj otworzę teraz wlew paliwa. No tutaj mamy troszkę jakiegoś kurzu, takiego normalne. Gdzieś tam po prostu sobie stał i się zakurzył. Nie był czyszczony, jak to u mnie. No i tak to wygląda. Tutaj mamy bak. No i odpalimy go, niech on sobie chwilę pochodzi. Skręcę kierownicę, nie lubię, jak jest tak ustawiony, bo on aż za mocno leży. No i tutaj mamy tak, wyświetlacz. Mamy Honda, ładnie nam się ładuje, to fajnie wygląda. Oczywiście tutaj mamy, oczywiście to jest tylko i wyłącznie komunikat o tym, że jest zbyt niskie ciśnienie oleju, ale zauważcie, teraz ja biorę i odpalam go, to znaczy daję najpierw na zapłon, a teraz odpalam i tak jak słychać i widać, że motocykl już się odpalił i automatycznie komunikat o zbyt niskim ciśnieniu oleju nam gaśnie, więc to jest normalne. W każdym nowym NC-ku czy tam Hondzie powyżej 24 roku już właśnie z tym systemem oraz tym wyświetlaczem TFT, no to mamy już właśnie coś takiego, taki komunikat właśnie mówiący nam jest, że jest zbyt niskie ciśnienie oleju. Oczywiście po odpaleniu te ciśnienie jest odpowiednie i komunikat gaśnie, więc to jest normalne. Można sobie sprawdzić oczywiście na nagraniach jednoślad.pl na przykład nagrania są tam też możliwe, że o tym wspominają, żeby nikt się nie zdziwił. Można też zapytać w salonie, czy to jest normalne. Oczywiście odpowiedzą, że tak, to jest tak zaprojektowane. Motocykl naprawdę pięknie pali.
Póki co jeszcze się grzeje, ponieważ był zimny. I tak jak widać, że jeszcze nam tutaj z obrotów spada, on ciutkę jeszcze spadnie. I myślę, że tyle. Myślę, że tyle. Na pewno załączę długie światła oraz awaryjne, żeby pokazać go z zewnątrz, jak on fajnie wygląda. No pięknie, ta lampa naprawdę robi robotę. Tutaj te po bokach, te linie, te właśnie światła, jeżeli chodzi o do jazdy dziennej, to naprawdę robią robotę. No i tak jak widać tutaj strasznie, strasznie daje po oczach. Bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda. No dzisiaj mam dzień do nagrywania, przepraszam za niektóre filmiki, jak na przykład z 19 roku. No wtedy nie miałem dnia całkowicie, czułem się chory po prostu. No taki mamy teraz klimat, więc można szybko załapać, gdzieś tam się spocić i człowieka przewieje. Więc tutaj tak nam pracuje, zaraz ją odpalimy, zaraz przyłożę do silnika jeszcze raz. Przepraszam za hałas z koparki, ale to już, tak jak mówiłem, siła wyższa. Odpalamy. Ładnie pracuje. Naprawdę tutaj jest wszystko świeżutkie. Jeszcze motocykl jest niedotarty, więc ktoś będzie miał okazję go docierać po swojemu, więc super. No i myślę, że warty, na pewno warty jest tutaj motocykl. Akumulator oczywiście z 25 roku, więc jest świeżutki, nieładowany nigdy. Motocykl cały czas stoi w salonie, więc tak naprawdę tutaj w bardzo dobrych warunkach. Jedynie co to może się okurzyć troszkę, chociaż nie ukrywam, że sam bym nim jeździł. Jutro ma być pogoda, ale czasami trzeba sobie odmówić i przeprosić CB i sobie pośmigać. Myślę, że jakiś wyjazd w góry będzie zaliczony, taki ostatni. A może jeszcze będzie pogoda, to jeszcze coś tam się wyskoczy, zwłaszcza jesień w górach jest piękna, przepiękna wręcz. Przyłożę do silnika, przygazuję. On już tam tutaj spada z obrotów, tak jak widać. On sobie tutaj ładnie nam obroty trzyma. Już włączę te awaryjne. Z drugiej strony akurat są oraz światła długie. No, żeby nam kierownica się nie obróciła, dobra. No i tak jak widać, mamy tutaj obroty już tak jak powinien być według książki serwisowej. No pięknie nam chodzi. Oczywiście ABS po ruszeniu gaśnie, więc to jest normalne. Kontrolę trakcji mamy już wbudowaną. Tak jak widać, Zero jakichkolwiek niepokojących dźwięków. Oczywiście ten motocykl jest w fenomenalnym stanie. No jest po prostu jak nowy. Co tu dużo mówić. Tak jak widać, przebieg mamy 234 km. Tutaj możemy sobie wejść w menu. Oczywiście również możemy połączyć się z systemem Hondy, z telefonem i interkomem, więc z automatu po przykręceniu stacyjki łączy nam się po prostu z interkomem. Interkom mamy połączony z telefonem i telefon nam się łączy tutaj z aplikacją Hondy, z całym programem Hondy tutaj, który mamy zainstalowany na telefonie. I mamy tak, pogodę, mamy nawigację, mamy kontakty, wiadomości, mamy muzykę oraz, jak dobrze pamiętam, nie powiem teraz, mamy jeszcze jedną funkcję, o której zapomniałem. To może będzie okazja, to przypomnę. Myślę, że jeszcze będzie taki egzemplarz i takie nagranie, więc na pewno przypomnę. To jest bardzo fajne usprawnienie, ponieważ zawsze wchodzimy sobie w muzykę i możemy sobie ustawić program, aplikację, którą akurat chcemy słuchać. Na przykład ja używam Spotify'a i z automatu mi się ładuje. I po wyłączeniu zapłonu z automatu mamy coś takiego, że łączy nam się z tą samą muzyką i ta sama melodia od tej chwili, od której znów uruchomimy motocykl. Oczywiście nie musimy czekać na załadowanie systemu, możemy to zrobić od razu, odpalić. Tak jak widać, ciśnienie z automatu gaśnie. No i tak jak mówiłem, za każdym razem nam odtwarza tą muzykę od tego samego momentu, co wyłączyliśmy silnik. Może się troszeczkę poplątałem, ale teraz myślę, że każdy zajarzy, o co chodzi. To więc mamy tak, 234,4 km. Tutaj mamy spalanie chwilowe bodajże. Możemy sobie to wejść podczas jazdy. Tutaj mamy spalanie na tym dystansie, czyli 3,9. Dalej mamy średnią prędkość, ale to chyba podczas jazdy dopiero możemy. I oczywiście mamy tutaj mode, który możemy sobie zmienić przyciskiem mode i możemy sobie tutaj wrócić do standard, sport lub rain, czyli deszczowa. Mamy wszystko na minimum, czyli manetka gazu reaguje bardzo, bardzo ospale, delikatnie bardzo motocykl przyspiesza i kontrolę trakcji mamy na najwyższym poziomie, więc tutaj mamy fajnie to zrobione, ten system cały. Bardzo mi się to podoba. Przejechałem się, jestem mega pozytywnie zaskoczony tym motocyklem. Każdemu polecam wybrać się do salonu na oczywiście Jazdy testowe właśnie ze skrzynią DCT, tym nowym modelem 2025. Dobra, to mamy tak. Weźmiemy sobie już na standard, żeby tutaj nie przedobrzyć. Tutaj sobie wychodzimy, idziemy dalej. Tutaj mamy tripy, dalej mamy ustawienia, tutaj mamy już te wszystkie ustawienia, jeżeli chodzi o ekran na przykład, display, możemy sobie display zmienić, myślę, że będą jakieś aktualizacje, jeżeli chodzi o wzory, lub simple, czyli sami możemy sobie tutaj wszystko fajnie ułożyć. Ostatnio w CB dostałem aktualizację na tej aplikacji i wszystko mi się fajnie pozmieniało, już nie zakrywa tak jak wcześniej, jak była nawigacja odpalona i nie zakrywało tutaj tych wszystkich danych, więc super to zrobili. Myślę, że te aktualizacje przez cały czas będą. Odpalimy jeszcze raz motocykl, pokażę, że ładnie odpala. Może z tej strony tym razem przyłożę telefon. No, bardzo ładnie. Myślę, że telefon wyłączy tą koparkę. <laughs> Na pewno. Oczywiście to jest standard, jeżeli chodzi o uszczelnienia, to jest normalne. Tak uszczelnia Honda w dzisiejszych czasach, oj, gorący. No, tak w dzisiejszych czasach uszczelnia te wszystkie pokrywy, więc to jest fabryka. Tutaj z boku jakoś tak nie widać tego, ale to normalne, że tutaj to widać. To po pewnym czasie samo odpada tak naprawdę i jest wszystko ładne. Wiadomo, motocykl jest nowy. Tak jak widać po katalizatorze, widać tutaj po tych wszystkich wężach, przewodach, że to po prostu jest wszystko nowe. Fajnie te silniki aż tak mocno się nie brudzą, bo są na takim poziomie akurat, że jak się jedzie, to zazwyczaj tutaj dostaje jedynie ten przód cały, a reszta jest w zazwyczaj bardzo ładnym stanie. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Na pewno chciałem pokazać tak. Chciałem pokazać tutaj te spoiny, jeżeli chodzi o silikon, co zauważyłem. No to widać, prawda? Widać tutaj te wykończenie Hondy, że po prostu te uszczelnienie od miski olejowej nam tutaj ładnie wychodzi i to jest normalne. To po jakimś czasie po prostu odpadnie i będzie wszystko tak, jak być powinno. Więc to jest normalne. Proszę się nie przerazić, to jest motocykl po prostu jest nowy. Nikt tego przy zakupie nie widzi. Ja to wszystko pokazuję, żeby każdy sobie to zobaczył. Również w salonie Hondy. Tak, one będą tak mrugać, ponieważ telefon tak to wychwytuje. One nie mrugają, tylko są stałe. Więc tak to nam wygląda. Jeszcze raz. Można sobie po prostu w salonie Hondy porównać te właśnie silikony, które tutaj Honda nam nakłada. Widać tak, i które po prostu nam tutaj wychodzą ładnie. I to jest nic takiego, po prostu to jest nowość, jeżeli chodzi o w salonie również można to zobaczyć na nowych motocyklach i to jest normalne.
No i myślę, że to tyle. Jeszcze ją pokażę tak z daleka, jak ona wygląda. I myślę, że będę czekał na jakiś fajny odzew w komentarzach. Mogę powiedzieć więcej na kolejnych nagraniach, porównać inne motocykle oczywiście. Dla mnie to żaden problem, uwielbiam to. Uwielbiam techniczne nowinki oraz nowsze modele, jak Honda wypuszcza właśnie, to zawsze się tym interesuję. Myślę, że to tyle. Żegnam się z Państwem. Pozdrawiam.